Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, który dotyczy estilo indirecto, czyli mowy zależnej w języku hiszpańskim. Z tego filmiku dowiesz się, czym jest mowa zależna, kiedy ją należy stosować i jakie przekształcenia zachodzą w tej mowie zależnej. Zachęcam Cię do tego, żebyś miał pod ręką coś do notowania, zrobił sobie notatki, ewentualnie robił zrzut ekranu, bo informacje nie są trudne do zrozumienia, natomiast żeby później przećwiczyć, warto mieć jakiś punkt odniesienia. Ok? Zaczynamy. No to czym jest ta mowa zależna? Mowa zależna, nazwana po hiszpańsku estilo indirecto, to sposób przekazywania czyjejś wypowiedzi, tak? Czyli nie cytujemy tych wypowiedzi, tylko przekazujemy, co ta osoba powiedziała innymi słowami, tak? Jeżeli ktoś powie, boli mnie głowa, nie mówimy Miguel powiedział, boli mnie głowa, tylko przekazujemy to w inny sposób. Miguel powiedział, że jego bolała głowa, ok? Będziemy jej używać oczywiście, jeżeli relacjonujemy coś korzystając z przeszłości, tak? Bo jeżeli byśmy powiedzieli, że on mówi, że boli go głowa, on mówi, że pojedzie gdzieś tam i używamy czasu teraźniejszego, on mówi, to nie będzie mowy zależnej, tak? Nie będziemy robili tych wszystkich przekształceń, o których tutaj mówimy. Natomiast jeżeli będzie to w przeszłości, on powiedział, że bolała go głowa, że pojedzie i tak dalej, to już wtedy będziemy mówili o tych wszystkich przekształceniach, które tutaj się pojawią. Używamy jej do relacjonowania rozmów, wiadomości, opinii, pytań, poleceń, wszystkiego. Wszystkiego, co ktoś mógł powiedzieć. I co jest konieczne? Trzeba dostosowywać czasy, tak? Oczywiście, jeżeli właśnie wprowadzamy to poprzez czas przeszły, tak? Powiedział, skomentował, pomyślał i tak dalej, ok? Będziemy zmieniać zaimki, tak? Bo ktoś mówi, mnie boli głowa, ja powiem, jego bolała głowa. Będziemy zmieniali określenia czasu, wczoraj, poprzedni dzień i tak dalej. Określenia miejsca, tu go bolało, tam go bolało, ok? O tym wszystkim sobie na spokojnie porozmawiamy. Typowe czasowniki, które nam będą wprowadzały mowę zależną, to na przykład decir, powiedzieć. Dijo que, powiedział, że. Ok? Gdyby było dice que, no to tu nie będziemy mieli tych wszystkich przekształceń, tak? Więc tutaj te wszystkie czasowniki wam wypisałam w czasie przeszłym, bo wtedy nam się pojawiają te wszystkie przekształcenia w mowie zależnej, jeżeli zaczynamy od czasu przeszłego. Ok? Asegurar, zapewniać. Aseguró que, zapewnił, że. Comentar, komentować. Comentó que, skomentował, że. Explicar, wyjaśnić. Explicó que, wyjaśnił, że. Prometer, obiecać. Prometió que, obiecał, że. Preguntar, zapytać. I możemy mieć różne tutaj wersje. Preguntó, zapytał. Si, czy, jeżeli będziemy mieli pytania typu tak lub nie. Albo que, donde, cuando, gdzie, kiedy i tak dalej. Ok? O pytaniach sobie osobno porozmawiamy, zdamy sobie przykłady, żebyście wiedzieli, Jak stosować tego z pytaniami? Tutaj Wam tylko daję, sygnalizuję, że będą różne typy przyimków występujące po preguntar. Ordenar, nakazywać, czyli właśnie przy jakichś poleceniach możemy to używać. Ordenó que, nakazał, żeby. Sugerir, zasugerować, <laughs> przepraszam. Sugirió que, zasugerował, że. Na start, jako że będzie dużo przekształceń, jeśli chodzi o czas, o zaimki, określenia miejsca i czasu, zapamiętajcie sobie dwa czasowniki. Decir, powiedzieć, bo tego używamy wszędzie. Powiedział, że był, powiedział, że pojedzie, powiedział, że ma ochotę. Nawet możemy powiedzieć, powiedział, że mam zrobić coś. Ok? I to wtedy też nam zastępuje ten czas, nie, nie czas, przepraszam, tylko tryb rozkazujący, więc to jest uniwersalny czasownik. Na start nam on wystarczy, plus preguntar, no bo do pytań trzeba będzie użyć słówka preguntar. Później z czasem oczywiście możecie sobie dodawać kolejne czasowniki, które będą wzbogacały tę waszą wypowiedź, żeby brzmiały nieco lepiej. Ok? No to zajmijmy się przekształceniami. Przekształceniami czasów i przekształceniami również zaimków, określników czasu i tak dalej. Musimy sobie zmienić określenia czasu i miejsca. Dlaczego? Jeżeli coś relacjonujemy 5 dni później, ktoś na przykład mówi: hoy me duele la cabeza, dziś mnie boli głowa. A my to mówimy 5 dni później, to nie możemy powiedzieć, że on powiedział, że dzisiaj go bolała głowa. On powiedział, że bolała go głowa tamtego dnia, ese día. ¿Ok? Ahora, teraz przechodzi na en ese momento, w tamtej chwili. Mañana, jutro, zmienimy w al día siguiente, następnego dnia. Ayer, wczoraj, el día anterior, poprzedniego dnia. Anteayer, przedwczoraj, no to będzie 2 dni wcześniej, dos días antes. Este lunes, w ten poniedziałek, ese lunes, w tamten poniedziałek. El próximo año, w przyszłym roku, tu moglibyśmy dać w teraźniejszości el año que viene albo el año siguiente. W mowie zależnej zawsze będzie el año siguiente, w kolejnym roku. El año pasado, w zeszłym roku, el año anterior, w poprzednim roku. Aquí, tutaj, allí, tam. Albo sobie zrób zrzut ekranu, albo sobie to zanotuj. Zwróćcie uwagę, co się dzieje, jeżeli mamy takie słówka jak este, ten, to będą przechodziły w ese, tamten. I nie dotyczy to tylko określników czasu, ale też miejsca, tak? Czyli że ja powiem, że podoba mi się ten sweter, ta bluzka, ta spódnica, to przekształcimy to w tamtą bluzkę, tamten sweter, tamtą spódnicę. Czyli to ese przejdzie zawsze, este przejdzie zawsze w ese. Esta, esa, ok? Będzie cały czas to przekształcenie. Jeżeli mówimy o kolejnym dniu, roku, miesiącu, to zawsze będzie siguiente, el año siguiente, semana siguiente, el lunes siguiente.
Poprzedni, anterior. Czyli zamiast la semana pasada będzie la semana anterior. Zamiast el mes pasado, el mes anterior. Zamiast el lunes pasado, el lunes anterior. Ok? Poprzedni, następny. Teraz przejdźmy sobie do przekształceń czasów. Jaki czas zamienia się w jaki? Tutaj ogólnie bym powiedziała, że to jest jakby cofanie się o jeden czas do tyłu. Jeżeli mamy teraźniejszość, idziemy do przyszłości. Jeżeli mamy przeszłość, do zaprzeszłości i tak dalej. Spójrzmy sobie na konkretne przykłady. W przypadku czasu teraźniejszego czasowniki w czasie teraźniejszym przejdą w czasowniki w czasie imperfecto. Tengo mucho trabajo, mam dużo pracy. Dijo que tenía mucho trabajo, powiedział, że miał dużo pracy. My też tak mówimy. Tengo, tenía. No entiendo esta palabra. Nie rozumiem tego słowa. Comentó que no entendía esa palabra. Skomentował, że nie rozumiał tamtego słowa. Ok? No entiendo, no entendía. Ok? I jeszcze dodatkowo to słowo przychodzi nam w tamto słowo. Esa palabra. Vivo en Madrid. Mieszkam w Madrycie. Explicó que vivía en Madrid. Wyjaśnił, że mieszkał w Madrycie. Dobra wiadomość jest taka, że zamieniamy w imperfecto, a nie w indefinido. Ok? W imperfecto. To jest czas na pewno zdecydowanie prostszy, jeśli chodzi o odmiany, więc będzie nam łatwiej te przekształcenia robić. Co się dzieje zatem z samym imperfecto? Tutaj pozostaje bez zmian, bo nie mamy jakby formy czasu zaprzeszłego dla imperfecto. Nie da się. Imperfecto nigdy nie przechodzi w zaprzeszłość, więc zostaje tak samo dokładnie. Cuando era niño, jugaba al fútbol. Kiedy byłem dzieckiem, grałem w piłkę nożną. Dijo que cuando era niño, jugaba al fútbol. Powiedział, że kiedy był dzieckiem, grał w piłkę nożną. I tutaj mamy dwa czasowniki. Był dzieckiem, był dzieckiem, jugaba, jugaba, grał, grał. Nic się nie zmienia. Antes siempre desayunaba tostadas. Kiedyś zawsze, czy tam wcześniej, zawsze jadałem tosty na śniadanie. Explicó que antes siempre desayunaba tostadas. Wyjaśnił, że kiedyś zawsze jadał tosty na śniadanie. Mi abuelo trabajaba en una fábrica. Mój dziadek pracował w fabryce. Tu możemy dać jakieś tło sytuacyjne dla jakiejś sytuacji, na przykład. Comentó que su abuelo trabajaba en una fábrica. Skomentował, że jego dziadek pracował w fabryce. I tutaj właśnie jest to przekształcenie zaimka. Mi abuelo to jest mój dziadek, ale mówimy o nim. Skomentował, że jego dziadek. Okay? Te przekształcenia nie są trudne, ale tu trzeba pamiętać o kilku jakichś takich drobnych niuansach, bo to trzeba pamiętać o zamianie czasu, o której akurat właśnie zwykle pamiętamy, o zamianie tych określników czasu i miejsca i jeszcze o tych zaimkach.
Co się dzieje z pozostałymi czasami przeszłymi? Pretérito indefinido wchodzi w pretérito pluscuamperfecto, czyli przeszły wchodzi w zaprzeszły. Ayer vi una película interesante. Wczoraj zobaczyłem interesujący film. Dijo que al día anterior había visto una película interesante. Powiedział, że poprzedniego dnia, bo to już nie będzie wczoraj, widział jakiś interesujący film. Ok? Tutaj ten czasownik dijo już jest w czasie przeszłym, więc to, co się wydarzyło wcześniej, o czym on opowiadał, musi być zaprzeszłym, tak? Había visto. Mis amigos llegaron tarde. Moi przyjaciele przyjechali spóźnieni. Comentó que sus amigos habían llegado tarde. Skomentował, że jego przyjaciele przyjechali spóźnieni. Wcześniej, tak? Habían llegado. Nosotros compramos un coche nuevo. Kupiliśmy nowy samochód. Explicó que ellos habían comprado un coche nuevo. Wyjaśnił, że oni kupili nowy samochód. Ok? My, oni. Ok? Relacjonujemy te wydarzenia. No to jeżeli pretérito indefinido przechodził w zaprzeszły, to samo się zdanie z pretérito perfecto. Hoy he terminado el trabajo. Dziś skończyłem pracę. Dijo que ese día había terminado el trabajo. Powiedział, że tego dnia zakończył pracę. Nosotros hemos viajado a Barcelona. Jechaliśmy już, podróżowaliśmy już do Barcelony. Explicó que ellos habían viajado a Barcelona. Wyjaśnił, że oni już podróżowali do Barcelony. Ella ha visto la película nueva. Ona widziała nowy film. Comentó que ella había visto la película nueva. Skomentował, że ona już widziała nowy film. Ok? Czyli tak, teraźniejszy przechodzi w imperfecto, imperfecto bez zmian, pozostałe przeszłe przechodzą w zaprzeszłym. Tu już czasu plusquamperfecto nie daje, ale na logikę zaprzeszły zostanie zaprzeszłym, bo już nie ma jak się cofnąć bardziej do tyłu. No to przyszłość. Futuro simple przechodzi w condicional simple. Mañana iré a la playa. Jutro pojadę na plażę. Dijo que al día siguiente iría a la playa. Powiedział, że następnego dnia pojedzie na plażę. Tutaj jakbyśmy dosłownie to mieli tłumaczyć z tym condicional, to pojechałby na plażę, tak? Czyli przechodzimy z tego futuro simple w condicional simple. Mi hermano comprará un coche. Mój brat kupi sobie samochód. Explicó que su hermano compraría un coche. Wyjaśnił, że jego brat kupi sobie samochód. Nosotros tendremos vacaciones en agosto. My mamy wakacje w sierpniu. Będziemy mieli wakacje w sierpniu. Comentó que ellos tendrían vacaciones en agosto. Wyjaśnił, że oni będą mieli wakacje w sierpniu. Te przekształcenia tutaj są o tyle proste, że baza jest ta sama, tak? W jednym i w drugim przypadku mamy bezokolicznik, do którego dodajemy końcówki, albo te nieregularne formy, Tendr, tak? Tendremos, tendrían, tak? Więc to jest ta sama baza, nie trzeba znać dwóch typów końcówek, że tak powiem. Ok? To jeszcze sobie spojrzymy, co się dzieje w przypadku trybu rozkazującego. Imperativo przechodzi w subjuntivo. Jak na logikę ta zmiana też jest sensowna, tak? Bo tryb rozkazujący używamy tylko w drugiej osobie liczby pojedynczej i mnogiej. Przyjdź, przyjdźcie, zrób, zróbcie. Natomiast w pozostałych osobach niech on zrobi, niech ona zrobi, zróbmy, używamy normalnie subjuntivo. Więc tutaj to subjuntivo też wydaje mi się logiczną zamianą. Haz los deberes, zrób zadania domowe. Dijo que hiciera los deberes. Powiedział, żebym zrobił zadania domowe. Jaka tutaj będzie trudność? No taka, że jeżeli mamy subjuntivo i jeszcze musimy pamiętać o tej zmianie czasu, to tak, tu mamy tryb rozkazujący w teraźniejszości, a tutaj mamy subjuntivo, które z teraźniejszości przeszło w imperfecto. Czyli mamy subjuntivo imperfecto. Dijo que hiciera. Cierra la puerta. Zamknij drzwi. Tryb rozkazujący. Tutaj dzieje się sytuacja w teraźniejszości. Ordenó que cerrara la puerta. Kazał mi, żebym zamknął drzwi. I tutaj to teraźniejszość przechodzi w imperfecto, czyli to subjuntivo jest w imperfecto. Cerrara. Llamad a vuestro profesor. Zadzwońcie do waszego nauczyciela. Sugirió que llamaran a su profesor. Zasugerował, żeby zadzwonili do swojego profesora, nauczyciela. Llamaran to też będzie imperfecto. Ok? Tu w zasadzie chyba tylko będziemy mieli imperfecto, raczej trudno mi sobie wyobrazić inną zamianę, jeśli chodzi o tryb rozkazujący. No więc trzeba by się zapoznać dobrze z końcówkami subjuntivo imperfecto. Tak jak obiecałam, przejdziemy sobie teraz do pytań, żebyśmy wiedzieli, jakie są dwa rodzaje pytań w tej mowie zależnej. Mamy pytania zamknięte, czyli takie pytania na tak lub nie. Ok? ¿Tienes coche? Masz samochód? Preguntó si tenía coche. Spytał się, czy mam, czy miałem, mam samochód, tak? Tu mamy si, czy. ¿Has terminado el trabajo? Skończyłeś pracę? Chciał wiedzieć, czy skończyłem pracę. Quiso saber si había terminado el trabajo. ¿Podrías ayudarme? Mógłbyś mi pomóc? Le preguntó si podría ayudarle. Spytał się go, czy mógłby mu pomóc. Ok? Czyli tutaj mamy si. Ono oznacza, że było po prostu pytanie typu tak lub nie. Czy coś się wydarzyło. Możemy mieć też pytania poprzez zaimki pytające, czyli gdzie, kiedy, kto, z kim, po co, dlaczego i tak dalej. I to słówko, które się pojawi na początku pytania, to ono się pojawi w środku tego zdania w mowie zależnej. ¿Qué haces? Co robisz? Preguntó. ¿Qué hacía?
Spytał się, co robiłem. Dónde vives? Gdzie mieszkasz? Chciał wiedzieć, quiso saber dónde vivía. Chciał wiedzieć, gdzie mieszkałem. ¿Cuándo saldrás? Kiedy wyjdziesz? Le preguntó cuándo saldría. Spytał się go, kiedy wyjdzie. Ok? Czyli tutaj te słówko po prostu pytające powielamy w mowie zależnej. Ok? To teraz sobie podsumujmy. W mowie zależnej dostosowujemy czasy, zaimki, określniki czasowe. Jeżeli czasownik byłby w czasie teraźniejszym, to nie doszłoby do zamiany, tak? Czyli jak mamy zamiast pregunto, spójrzcie, ¿qué haces? Co robisz? Pregunta, ¿qué hago? Pyta się, co robię, ok? ¿Dónde vives? Quiso saber dónde vivía. Gdzie mieszkasz? Ale jak zrobię z tego powiem, ¿quieres saber dónde vivo? No to już nie będzie tej zamiany czasu, bo to będzie relacjonowanie w teraźniejszości. My po polsku też mówimy. On pyta się, gdzie mieszkasz. On chce wiedzieć, czy jesteś zainteresowany. Ok? No to wtedy nie robimy tego przekształcenia czasu. Natomiast jeżeli zaczynamy od czasu przeszłego, on się spytał, on chciał wiedzieć i tak dalej, to wtedy dochodzi do tych wszystkich zmian, o których mówiliśmy. I przy czasie przeszłym wprowadzającym stosujemy odpowiednie zmiany według schematu. Ja osobiście sugeruję, żeby to ćwiczyć poprzez tworzenie własnych przykładów. Oczywiście możesz sobie wpisać estilo indirecto español i poszukać darmowych ćwiczeń, bo jest ich mnóstwo, ale one są takie mechaniczne, automatyczne i ja mam takie poczucie, że to na dłuższą metę nie ma przełożenia na nasze mówienie czy umiejętność pisania. Lepiej jest spojrzeć sobie na te przykłady, co są, pogłówkować sobie i popisać kilka przykładów na każdą zamianę, które mają sens dla Ciebie, tak? Wrócić sobie do tej prezentacji, zatrzymać sobie, możesz sobie zrobić po prostu zrzuty ekranu poszczególnych slajdów i później sobie ćwiczyć w ten sposób. Dzisiaj się zajmujesz przekształceniem teraźniejszy na imperfecto, robisz swoje zdania, te zdania zapamiętujesz i to Ci wchodzi w krew. Bawcie się tym mową zależną. Ja uwielbiam się bawić mową zależną w każdym czasie. Uważam, że w każdym języku. Uważam, że to nie jest trudna struktura. Jak już doszliśmy do tego momentu, gdzie znamy te wszystkie odmiany. Także życzę Wam powodzenia i widzimy się w kolejnych filmikach. Hasta luego!